No, proszę. Proszę, wege chmura, banany je. Chodź, chodź. <laughs> Uczymy się z chmurą załatwiać, tak? Poproś, poproś. Tak, masz tu jeszcze on na paluszku. Uczymy się z chmurą załatwiać, także tutaj jest ważna systematyczność, tak? Żeby wychodzić z nią po prostu systematycznie i nagradzać. Mam nadzieję, że... Dobra, proszę Państwa, mówię, co to taka ciężka książka? Ale Boże, co to taka ciężka paczka? A to proszę bardzo. Mamy zaplecze tutaj książkowe na najbliższy rok. O. Dobra. Krokiet. Krokiet. Krokiet nie reaguje na krokiet.
No, w ogóle nie reaguje.
Ała! Skurczybyku! <laughs> Ała, jak to bolało! A tak na stopę! Ała, jakie... Zobaczcie, ciężkie życie ze zwierzakami. Tu jeden na tobie leży, tu drugi. I jeszcze zaraz tutaj dziewczyna się na tobie położy. I jak tu żyć? Najlepszy moment treningu. Ćwiczę tylko po to, żeby wypić tego szejka, ale tak jest trochę.
Kurczę pieczone, ty ciebie nie stać tutaj, że masz takie dziury? Ja ci wiesz, ja ci może ten, zaszyję to jakoś albo coś takiego, kurde blade, nie?
Trzeba, nie trzeba.
Nie trzeba, okej. Kiedyś to było. Kiedyś to było, proszę państwa.
Czacza. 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 Czacza.
Siema! Proszę Państwa, majsterkowanie zakończone na dzisiaj, a efekty pewnie niebawem na kanale u Karola. Ale po pół roku przyszła do mnie paczka, o której całkowicie zapomniałem. To jest, proszę Państwa, najbardziej seksowna rzecz na świecie. Oj. Silniczek Stirlinga. Po 30 sekundach można spróbować. I leci. Słyszycie ten dźwięk? Jaki to jest...
Piękne, piękne. Tu nic nie ma, to jest tylko świeczuszka. Tylko świeczuszka. Słyszycie to? No niesamowite. I ten dźwięk. Ja zawsze z fizyki miałem dwójki, ale to akurat takie coś mnie bardzo ciekawiło. I widzimy ten tłoczek, jak tam prr, prr, prr. A jak odstawimy świeczuszkę, to to powoli zacznie jak gdyby się wygaszać, wyciszać.
Proszę Państwa, poranne przytulanie z chmurką ekipy. Znowu z chmureczką się miziamy.
Czy to jest najdłuższy kot na świecie? Czy to jest najbardziej puszysta chmurka na świecie?
Ej, Michael, łap.
Ja!
Moi kochani, mój staruszek jest smutny. Proszę mu napisać jakieś miłe słówko, żeby mu poprawić humor. Witam serdecznie. Dzisiaj przyszła do mnie paczka z Hype Corner. O, taka. Są tam jakieś buty. Zaraz zobaczymy. Takie, otwieramy. Jaram się fest. Wiecie czemu? Bo lubię buty. Uhuhu. Ładnie zapakowane.
O chłopie, co tam masz?
O, dobra, może zaczniemy od tych. Widać, że to jakieś Nike.
Uf, dostałeś rabery?
Proszę cię bardzo. Taki pierwszy bucik. Pachną.
Ta jest świergolą, nie?
Trochę świergolą. Dobra, tu mamy jakieś... Tu mamy Easy chyba, tak?
Kochani, po 7 przeprowadzkach, czy 8 w ciągu roku, podczas jednej zgubiłem ładowarkę do mojej maszynki. I dzisiaj ją znalazłem, więc będę mógł się ogolić. Uhuhu.
Słuchajcie, pamiętacie, jak mówiłem, że moim postanowieniem noworocznym jest nauka montażu? No i muszę Wam powiedzieć, że w dniu dzisiejszym założyłem sobie GoPro na głowę, pewnie dlatego mam tak rozczochrane włosy, i pojechałem przejechać się na miasto. Już zrzucają się materiały i będę uczył się montować. Na razie tak, wiecie, dla siebie, żeby po prostu zobaczyć, czy coś ogarniam, czy totalnie nic. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Na razie materialik się zrzuca.